Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o starciu Mentzena z Jarosławem Kaczyńskim.
Oczywiście, że opozycja z zadowoleniem patrzy na spory w koalicji 15 października, ale pytanie, czy po prawej stronie jakakolwiek koalicja w ogóle jest możliwa. PiS oczekiwało, że razem z Konfederacją podpiszą wspólną deklarację. Jak ostre jest nie Konfederacji i kto tu jest gangsterem? Arleta Zalewska.
Aktualne prognozy: bez Konfederacji nie będzie dało się utworzyć rządu. PiS postawił warunki, które Konfederacja miała podpisać. Mentzen stanowczo się temu sprzeciwił. W PiSie wielka afera, jak on mógł to zrobić? I teraz ciekawe, jak do tego podejdzie TVN, no bo Platforma Obywatelska bez Konfederacji też prawdopodobnie nie będzie mogła utworzyć rządu. I teraz w faktach mogą pokazać, widzicie, zły Jarosław Kaczyński stawia wam warunki, a nasz Donek przyjmie was z otwartymi ramionami.
To jest polityczny gangster, który chce dobrze tylko dla swojej partii.
Trudno o bardziej wyraźne zaprzeczenie.
Interes państwa jest dla niego znacznie.
Po pierwsze zaprzeczenie, że współpraca PiSu i Konfederacji jest dziś możliwa.
Troszkę widzimy inną narrację niż przez ostatnie miesiące, a może nawet lata, że Konfederacja jest naturalnym sojusznikiem Prawa i Sprawiedliwości i na pewno w 27 utworzą razem rząd, a tutaj materiał TVN-u, że to nie jest do końca takie jasne.
A po drugie,
Jest kwestia podpisania tej deklaracji przez.
że Sławomir Mentzen przed wyborami podpisze jakąkolwiek deklarację, porozumienie czy wstęp do koalicji z Jarosławem Kaczyńskim i PiS-em.
Jest w stanie zniszczyć każdego, kto mu się sprzeciwi. Jest w stanie zniszczyć każdego swojego koalicjanta, który mu na to pozwoli. Pamiętacie jego poprzednich koalicjantów? Co się stało z Lepperem? No Lepper najpierw stracił partię, wyleciał z polityki, a następnie zginął w niewyjaśnionych okolicznościach. Giertych stracił partię, stracił poparcie, wyleciał z polityki i zwariował.
Odłóżcie swoje przekonania polityczne na bok i spójrzcie na to z politycznego punktu widzenia. Jarosław Kaczyński nie wiadomo czemu stawia jakieś warunki, na które miałby przystać Sławomir Mentzen pod płaszczykiem dobra Polski, żeby odsunąć Donalda Tuska od władzy. Jarosław Kaczyński jako doświadczony polityk musiał wiedzieć, że Mentzen tego nie podpisze i czego on oczekiwał. Konfederacji przed wyborami nie opłaca się niczego deklarować, szczególnie że wielu wyborców Konfederacji młodych jest negatywnie nastawionych do Prawa i Sprawiedliwości, więc to im się nie opłaca, chyba że liczyli na to, że zgarną trochę poparcia od Konfederacji, że jak widzicie, Konfederacja jest ramię w ramię z Tuskiem i teraz wy, którzy głosowaliście na tego Mentzena, zagłosujcie na nas, bo tylko my możemy odsunąć Donalda Tuska od władzy. To jest chyba jedyne racjonalne wytłumaczenie, ale one nie jest za bardzo logiczne, bo zamykasz sobie furtkę i w 27 roku może ci braknąć tych głosów, No i co teraz?
Tak ostra krytyka i oskarżenia pod adresem Jarosława Kaczyńskiego oraz odmowa podpisania tzw. Deklaracji Polskiej musiała wywołać
Jest to ogromna niedojrzałość po stronie Sławomira Mentzena.
i wywołała
Zachęcam.
Absurdalnymi, haniebnymi i nie do obrony oskarżeniami.
wzburzenie polityków PiSu, którzy
Tutaj trudno uwierzyć.
Sławomir Mentzen bardzo często bardzo szybko reaguje i bardzo zbyt gwałtownie.
natychmiast stanęli w obronie swojego prezesa.
Zalecałbym jednak większą wstrzemięźliwość.
Sparafrazuję tutaj trochę słowa polityków Prawa i Sprawiedliwości i wy lecicie się TVN-owi spowiadać, przecież tu chodzi o Polskę. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
Tyle, że odpowiedź Sławomira Mentzena nie była ani gwałtowna, ani szybka.
Odpowiedź na to otwarte zaproszenie naszego lidera, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego do podpisania deklaracji polskiej.
Była w kontekście tej deklaracji bardzo konkretna.
Utwórzmy wspólny,
TVN broniący Mentzena, no przyznam, jest to coś nowego, oglądając ten program prawie codziennie od 3 lat.
szeroki front patriotyczny.
Lider Konfederacji punkt po punkcie odniósł się do apelu Jarosława Kaczyńskiego i przedstawionych przez niego 10 postulatów.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie premierze, dziękuję państwu.
Niektóre Mentzen nazwał szkodliwymi, niektóre absurdalnymi, a w części, jak na przykład nie dla nielegalnej imigracji, zarzucił PiSowi hipokryzję.
Usłyszeliście kiedyś za to przepraszam ze strony Jarosława Kaczyńskiego? Czy usłyszeliście, zmieniłem zdanie, wtedy robiliśmy źle, teraz będziemy robili inaczej? Nie. On próbuje, żebyście o tym wszyscy zapomnieli.
Mówiąc wprost, politycy Konfederacji uważają, że propozycja PiSu nie jest po to, by ją podpisać, tylko po to, by podzielić ich partię, by pokazać wyborcom, że to PiS jest jedyną antyrządową partią na prawicy i by pokazać Konfederację jako partię gotową do współpracy z Donaldem Tuskiem.
Otóż tak nie będzie, panie Jarosławie Kaczyński. My właśnie mamy inne możliwości i dlatego będziemy twardo negocjować warunki tej koalicji, a nie tak jak pan by chciał, żebyśmy się już deklarowali na to, co będzie może kiedyś tam.
No przyznam się, Dobromira Sośnierza to się w faktach nie spodziewałem. Nie było go w TVN-ie chyba od dobrych kilku lat, a na pewno nie w faktach. Może zadzwońmy do niego, dowiedzmy się, jak on tam się znalazł. Halo, halo, Dobromir, słyszymy się?
No cześć, co tam?
Wiesz, że w TVN-ie ciebie pokazali?
No, prima aprilis.
No nie, no serio, serio. Oglądam TVN od tylu lat i pierwszy raz widzę ciebie w wieczornym wydaniu faktów. Jak to się stało? Jak ty tam się znalazłeś?
A to nie wiem. To jakiś musi być błąd w systemie.
Fotomontaż? Mówisz, że to sztuczna inteligencja?
Wiesz co, albo udzielałem setek wczoraj i rzeczywiście TVN mnie nagrał, co mnie zdziwiło. Nawet dwa razy, były dwie różne ekipy z TVN-u były i dwa razy mnie nagrywali. A jak nie trzy. Więc może w końcu coś puścili.
No i faktycznie puścili, no ja to widzę, widzę ciebie, no tu raczej to ty jesteś.
Natomiast i co mówiłem? Coś mądrego czy jakieś głupoty?
No mówiłeś o Jarosławie Kaczyńskim, o tym, co stawiał ultimatum dla Mentzena. A powiedz mi, kiedy ostatni raz przed tym byłeś w TVN?
A, no to.
Byłeś kiedykolwiek?
Nic mi o tym nie wiadomo, znaczy byłem w tym reportażu czarno-białym teraz na wiosnę, gdzie połowa była nagrana przez pana redaktora na zasadzie, no to wyłączamy teraz kamerę i proszę coś tam jeszcze mówić, gdzie połowa reportażu była po oficjalnym wyłączeniu kamery. A wcześniej przez 5 lat, 6 lat chyba mnie nie było w ogóle, poza jakimiś takimi przypadkami, że była transmisja na żywo z Sejmu, ja akurat występowałem, no to ja puścili. Znaczy nigdy nie jestem zapraszany do TVN-u, nie? Do studia, do jakichś programów publicystycznych. To jest jakiś tam szlaban taki, że nawet jak chcieli mnie zamienić tam z Arturem jeszcze kiedyś, pamiętam, chcieliśmy się zamienić, że on do TVP, ja do TVN-u, to TVN się nie zgadzał.
Czyli TVN-owi teraz zależy, żeby pokazać PiS z tej złej strony, bo w tym materiale, no nie wiesz, nie oglądałeś, bo oni stawiają Mentzena jako takiego solidnego polityka, który stawia się Jarosławowi Kaczyńskiemu, a Jarosława Kaczyńskiego jako tego, który stawia warunki Mentzenowi. I w pierwszy raz pokazali Mentzena z dobrej strony.
No, świat się kończy.
Więc to jest chyba mrugnięcie okiem w taką koalicję Platformy z Konfederacją, ale to już ja dziękuję, już my wracamy do odcinka.
A tak w odpowiedzi reagują politycy PiSu, cytując punkt pierwszy deklaracji nie dla koalicji z Tuskiem i jego ludźmi, którego Mentzen podpisać nie chciał. Patryk Jaki pisze, że to nie jest prawdziwa zmiana, tylko to, cytat, prawdziwa zdrada. A Przemysław Czarnek pyta Mentzena, czy oszalał, domaga się przeprosin i wycofuje się z udziału we wspólnym wiecu z Mentzenem w Rzeszowie.
Miało być piwo z politykami z Platformy Obywatelskiej, miało być piwo z politykami z Prawa i Sprawiedliwości. Mentzenowi zostało piwo z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Chyba że te piwo z Mentzenem rozbije, że w Krakowie będzie z Kamyszem, a załóżmy w Warszawie z Kosiniakiem, to już wtedy chociaż dwóch gości ma.
Wiem, że jest w tym momencie do nas wrogo nastawiony, że mówi o nas złe rzeczy, że kłamie na temat Konfederacji, że próbuje nas rozbić.
Ja bardzo Państwu dziękuję.
A to oznacza, że obie partie weszły właśnie w etap najostrzejszego sporu od czasu wyborów prezydenckich.
Do zobaczenia.
Etap, który szybko się nie skończy. Arleta Zalewska, Fakty.
To teraz zobaczmy, jak to wyglądało wszystko na Republice.
Razie ciężko to sobie wyobrazić. Pewne jest jedno. Tusk ma najsłabszą pozycję jako premier w całej swojej politycznej karierze. Może to wykorzystać prawica, ale ostatnie dni poświęca na obrzucaniu siebie nawzajem błotem. W piątek prezes PiS zaapelował do Konfederacji o podpisanie przygotowanej przez ugrupowanie Jarosława Kaczyńskiego deklaracji Polska.
Stąd powtarzam, zwracamy się do Konfederacji. W tym wypadku jest kwestia podpisania tej deklaracji przez naszych kolegów z Konfederacji właśnie, jeszcze raz to powtarzam. I dlatego przedstawiliśmy, czy przedstawiamy w tym momencie to publicznie i chcemy to uczynić przedmiotem dyskusji.
Prezes PiS przypomniał deklarację toruńską, którą przed drugą turą wyborów podczas rozmowy z Mentzenem podpisał Karol Nawrocki.
Oczywiście ta deklaracja toruńska przez jednych była podpisana we wszystkich punktach, a przez innych w części punktów, więc my też nie zamykamy się na tego rodzaju możliwości. Ale chcielibyśmy sprawdzić, jak to naprawdę, a nie w pewnej, no powiedzmy sobie, mało precyzyjnej opowieści, która funkcjonuje w społeczeństwie, wygląda. To jest dzisiaj bardzo ważne. Musimy wiedzieć, kto czego chce, jakie naprawdę są podziały.
Podział zarysował się bardzo jasny, bo Mentzen odrzucił deklarację, zarzucając Kaczyńskiemu chęć uwikłania go w mariaż z Platformą, by w ten sposób politycznie go zniszczyć.
Co to są za siły polityczne Tuska? Czy chodzi tylko o Platformę Obywatelską? Czy chodzi o jego koalicjantów, na przykład o PSL, czy nie wiem, partię Hołowni? Czy współpracownicy Tuska to są członkowie tego rządu, czy być może inni ludzie? W tym punkcie chodziło tylko o to, żeby spróbować zbliżyć mnie do Platformy Obywatelskiej, żeby próbować przekonać ludzi, że ja teraz zamierzam działać z Tuskiem, czego oczywiście nie zamierzam robić.
Lider Konfederacji nie gryzł się w język.
Niestety Kaczyński to jest prawdziwy gangster polityczny. I ten polityczny gangster teraz w ogóle nie jest zainteresowany tym, żeby PiS był w koalicji z silną Konfederacją czy jakimkolwiek innym silnym partnerem. On nie potrzebuje, on nie potrafi działać w koalicji z inną silną partią. Potrafi działać albo bez żadnej koalicji, albo z koalicjantami, którzy są na tyle słabi, że nie są w stanie mu się w żadnej sprawie przeciwstawić.
Nazwanie Jarosława Kaczyńskiego politycznym gangsterem rozwścieczyło polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Sławomir Mentzen, nie, polityczny dzieciak, bo tak się trochę zachowuje jak rozwydrzony bachor. Mam wrażenie, że chyba otoczeniu Sławomira Mentzena, samemu Sławomirowi Mentzenowi jakoś coś odjechało, peron odjechał.
Ta polityka miłości, którą próbuje prowadzić Prawo i Sprawiedliwość, oni ewidentnie proponując tą pseudodeklarację, no bo to nie była poważna deklaracja.
I potwierdza się to, co mówiłem kilka miesięcy temu, że Republice i Sakiewiczowi nie opłaca się powrót Prawa i Sprawiedliwości do władzy. Znaczy opłacałby się pod pewnymi warunkami Sakiewicza. I tutaj się zdziwiłem, że właśnie Republika zamiast krytykować Konfederację, że nie odrzucili, oni chcą chyba z Tuskiem rządzić, a tutaj słyszymy wypowiedź, że ta propozycja Kaczyńskiego była niepoważna.
Proponując tą pseudodeklarację, postanowili Konfederację za jej pomocą przytulić tak mocno, żeby z tej ich miłości aż ich udusić. Konfederacja próbuje się wykręcić, tylko że no, to jednak jest różnica w retoryce. PiS mówi o Polsce, a Konfederacja jest przy okazji. Sławomir Mentzen mówi przede wszystkim o Kaczyńskim, a Polski w tym w ogóle nie widać. Także tutaj jest rzeczywiście błąd ze strony Mentzena.
Na kłótni na prawicy zyskać może tylko jedna osoba.
Im ostrzej, im bardziej radykalnie będzie wyglądał spór między PiS-em a Konfederacją, to tylko będzie zacierał ręce Donald Tusk i tylko będzie bardziej zadowolony. Jak mówię, to nie służy ani jednym, ani drugim. Rzeczą naturalną jest walka o wyborców, rzeczą <clears throat> naturalną jest wskazywanie <clears throat> różnic programowych, ale można to robić w sposób cywilizowany, nie tak jak to wygląda teraz, bo teraz to wygląda trochę jak taka karczemna bójka, no, na której nikt nie korzysta.
Wydaje im się, że jeżeli pójdą w taki platformiany antypis, to coś na tym zyskają. Nie wydaje mi się. No, to jest naprawdę mój szczery apel, że koledzy, panowie, halo, wróg jest nie tutaj. No, tym, co szkodzi dzisiaj Polsce, są fatalne rządy Donalda Tuska.
Bo sondaże wskazują jasno, jeśli dziś odbyłyby się wybory, to Prawo i Sprawiedliwość nie ma szans na samodzielne rządy, ale Konfederacja bez PiSu też może być tylko opozycją.
Zawsze negocjacje rządowe zaczyna się po wyborach, a nie przed wyborami. Przed wyborami walka jest bardzo zacięta i momentami wręcz brutalna. No pytanie właśnie, czy w tej brutalności nie zajdą o krok daleko, także ewentualne rozmowy koalicyjne później okażą się całkowicie niemożliwe.
Bo jak już pokazała historia, kłótnie na prawicy oznaczają jedno – rządy Donalda Tuska. Adrian Borecki, Republika.
Kompletnie innego materiału spodziewałem się spod pióra, jeżeli mogę tak powiedzieć, Republiki. Zaskoczyli mnie i ciekawe, jak to będzie wyglądało w następnych dniach. Czy PiS będzie dalej kontynuował ten temat, czy już może zmieni się narracja i zobaczyli, no, że chyba nie bardzo im się opłaca. Ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia.